Dzisiaj pokażę Wam, jak zdobyć naprawdę dobry amulet. Amulet, który jednorazowo ochroni nas przed śmiercią. Musimy wejść na półkę skalną w klasztorze i porozmawiać z Fredem. Dodam jeszcze, że można zrobić to dopiero w piątym rozdziale.
Adanosie! W końcu mnie ktoś znalazł!
Co ty tu robisz?
Nazywam się Fred i zbierałem tutaj zioła. Wiesz, najlepsze zioła można znaleźć właśnie w takich niedostępnych miejscach. Myślałem, że dam radę pokonać mój lęk przed wysokością, ale chyba się przeliczyłem.
Wyprowadzę cię stąd.
Co? Nie, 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 chyba oszalałeś! Nie ruszam się stąd na krok. Chwila nieuwagi i będę leciał wprost w objęcia śmierci.
To jak mam ci pomóc?
Wezwij mistrza Custo! On będzie wiedział, co robić.
Następnie udajemy się do mistrza Custo.
Nowicjusz Fred wpadł w tarapaty. Utknął za budynkiem klasztoru tuż nad przepaścią i oczekuje twojej pomocy.
Znowu?
Jak to znowu?
Słowo daję, ten chłopak został zesłany przez Adanosa, by wystawić mnie na najcięższe próby. Prawie spalił stół alchemiczny, pogubił zwoje i drugi raz wlazł na tę skarpę. I mówię tylko o tym tygodniu. Dałem mu nawet specjalny amulet ochronny. Ale to nic nie pomogło, bo magia niestety nie chroni przed własną głupotą.
To pomożesz mu?
Cicho, muszę się skupić. Spróbuję go tu przeteleportować.
Custo przeteleportuje tutaj Freda, a my musimy po prostu z nim porozmawiać.
Tak, udało się. Zapytaj go, jak się czuje, bo ja już nie mam do niego sił.
Jak się czujesz?
Dobrze, nawet nie wiesz, jaką ulgę teraz czuję. Chyba powinienem jakoś cię wynagrodzić.
Jako nagrodę za pomoc Fredowi bierzemy od niego interesujący nas amulet.
Daj mi amulet, który dostałeś od Custo.
Ale mistrz będzie wściekły, jak oddam ci amulet.
Custo i tak jest zły na ciebie, a amulet nie za specjalnie cię ochronił.
No, może i tak. Tylko uważaj, bo amulet nie jest w najlepszym stanie.
Ten amulet posiada jedynie dwie wady. Dostajemy go zbyt późno, bo dopiero w piątym rozdziale i jest jednorazowy.